Przed tygodniem na ekrany kin trafiła szósta część kultowego już filmu Szybcy i Wściekli. To właśnie ta produkcja zainspirowała dwa grudziądzkie kluby, miłośników B M W i Volkswagena, do zaprezentowania swoich samochodów oraz wspólnego pójścia do kina na seans wspomnianego filmu.
Myślę, że warto spromować taki dobry film, a że jesteśmy jednym tutaj z większych klubów w naszym mieście, to chcieliśmy zrzeszyć wszystkich fanów marki B M W, jak i Volkswagena, z którymi współpracujemy, żeby właśnie pójść razem do kina i dzisiaj zaprezentować nasze samochody ludziom z Grudziądza.
W zlocie, który miał miejsce na placu przed galerią handlową Alfa, wzięło udział kilkudziesięciu sympatyków czterech kółek.
Tak jak zdałem prawkę dwa tysiące ósmym, to się zaczęły pierwsze młody, pierwsze samochody. No to jest ogólnie dziewiąte auto, szósty Volkswagen, znaczy szósty z grupy Volkswagena.
Miłośnicy czterech kółek poświęcają wiele pracy, aby móc później na różnego rodzaju zlotach prezentować swój samochód.
Czasu może nie aż tak dużo, co wyrzeczeń, narzeczona non stop fochy jakieś, <laughs> że bardziej pieszczę ten samochód niż ją, <laughs> ale ogólnie jest dobrze.
W Grudziądzu klubów motoryzacyjnych nie brakuje, jednak te skupiające sympatyków marki B M W i Volkswagen działają najprężniej.
Głównie klub B M W zrzesza fanów motoryzacji, nie tylko B M W, no a że robimy fajne imprezy, są z nami fajni ludzie, także złączyliśmy się z Volkswagenem, wspólnie razem dobrze się bawimy.
Oczywiście klub B M W planuje kolejne imprezy.
Teraz planujemy na większą skalę zrobić zlot na naszym terenie naszego miasta, żeby się rozpromować jednak w naszym mieście jako klub z Grudziądza.
Po zakończonym zlocie część uczestników udała się do kina na wspólny seans filmu Szybcy i Wściekli sześć.